Witam was na moim kanale. Mamy sobotę ósma trzydzieści dwa. Sąsiad tam pędzi dłuższy czas, ale ja nie mogłem spędzić, bo przywiozłem nowy, nowego pomagiera, dziesięć metrów, bo te się zużyły. Tam też widziałem ziomek gania. I co? I my też się lecimy z tematem tam. Gołębie zostały wcześniej nakarmione i spędzamy wszystko razem. Zobaczymy, jak to polata. Jaśniaczki już czekają. <laughs> Ogień! Się pozabijają. Zobaczymy się, jaki kierunek będą miały. A, to te mało szyby nie wybiją. Czekajcie, już wam otwieram. Yeah! O. Dobra, tu są. Czekaj. Dzisiaj idą tam. Yeah! Ty, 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 ty. Dobra, lecimy po tamte. Sąsiad. Sąsiada nie widać nic. Już usiadłem. A u ziomka chodzi coś? Coś widziałem, że się przybłyskiwało wcześniej. Chodzą tam. Ale moje dzisiaj ma inny kierunek. Gdzie one są? A one tam idą na szosę. Dobra. Poszły. Yeah! Yeah! Jestem ciekaw, kiedy się podniosą. Poszły tam. Sąsiad znowu poruszył. Ale nie, to ścince nie ma co mówić. Te tu, tamte tam.
Poszły. Zobaczymy, czy się podniosło w ogóle. Złapią się. Lipa jest, bo wszystkie trzy inne gołębniki w mordę jeża i, i każdy z innej budy. Tak nie chce chodzić jak trzeba. Poszły gdzieś tam. Na szosę. Yeah! Czekajcie, przygwizdam im. Tam poszły jedne, a drugie tam gdzieś są. Tam z tej małej budki. Czekajcie, bo ich namierzyć nie mogę. Tam gdzieś, gdzieś, o tam są, za krzakami. A tamte tam, dobra. Idziemy do cienia. Sąsiad tam coś próbuje. Jakiś jaśniak. Ziomka tam. Moje tam. I do dzisiaj. Ido, ido. Zaraz wrócę kołem pewnie. Ale nie widzę. A ta mała grupka gdzieś tam odchodzi. Czekajcie, gdzie ona sobą nie ma ich namierzyć? Ta mała grupka gdzieś poszła w nowiny. <laughs> I zobaczcie, wszystkie idą. Czyżby coś śmierdziało w powietrzu? Cholera jasna, tam poszły. Tylko nie wiem, gdzie ta mała grupka jest. Tam ich nie widzę, tych małych Budapesztów. Z tej małej budki. Tam było ich trzydzieści pięć sztuk. Ale odchodzą, odchodzą gołębie, odchodzą. A tu są, zobaczcie, tu są ten z małej budki. A Budapeszty idą z jasnymi tam. O, fajnie, fajnie się dzieje. U ziomka też coś tam lata. A tamte tam. Tylko żeby jeszcze się wybiły, no. Tak jak to te.
A one kołem, kurda, no idą tam. Czekaj, to tam ich widać. Tam świrują. Tam świrują. Kiedyś w tamtym kierunku mi gołębie poszły i ostatni raz ich tyle widziałem. Też, też w tym samym momencie, ale coś świrują, już tempa przybierają. I to wszystko, nie ma, że coś zostało. Nie ma, że coś zostało. Pusta buda. O, ciekawie się robi. No. Ciekawie. Odchodzą. Żeby się jeszcze podniesły, żeby było lepiej widać. Tak to stoją w tym miejscu jednym. Idą tutaj. Idą, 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 idą. Jestem na polu. Idą, idą. Znów są nad sąsiadem. <laughs> Sąsiad pędzi tam. I znowu poszły. A najlepsze tam są jeszcze te moje, te mniejsze budki chyba. Ale kurwa dają. Chyba przesadziłem, kurwa. Czekaj, to bo ich nie widzę. Kurwa, zginęły mi. Ja pierdolę. Albo coś kurwa dzisiaj będzie, albo wrócą. Są tu. Tu są. O, smaruję dobrze. No. Tu idą, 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 idą tutaj. Tu, tu, tu idą. Idą, idą i to to jasne, no wszystko. Liczyłem, to ich wszystkich jest sto siedemdziesiąt siedem sztuk, nie? sto siedemdziesiąt siedem sztuk. Ale dzisiaj do ścinki nie chcą iść. Nie. I idą tutaj. Ziomek tam rusza.
Idą, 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 idą. Powiem wam, że te Budapeszty ciemne, te kolory, wszystko się nie martwię, nie? Bo one po tych podpustach to są przyzwyczajone. Ale gorzej mnie martwią to jasne, żeby ich nie pogubić, nie? Na szary ogon. Bo tego no, bardziej by było mi szkoda. Dobra, co tutaj już. No i widzicie, to są trzy budy i się rozrywają, no. I się rozrywają. Ale jasne się trzymają. Ciekawe, czy tam nic nie usiadło u ziomka. Ale zajebiście jestem zadowolony, że tak pięknie dają. Zobaczymy, który usiąda. Ale jasne już wyrwa... Jasne już wyrwały, o! Jasne już, kurde, do siadania. <laughs> To dziady, no. Tamtym jeszcze mało. Dobra, damy im usiąść. No to nie chodzi o to, żeby ich potracić. <laughs> No, jasne są. Nie głupie te gołębie. Opłacało się jechać dziewięćset kilometrów. Jest tu chyba z dziesięć. Dobre i dziesięć, tak? Dobra, gdzie dobre dziesięć? A gdzie reszta? Reszta tam. Ach, skurczybyczki. Dobre, dobre. Są. Raz, dwa, trzy. Już nawet nic po dachach nie siedzi chyba. <laughs> Czyżby im przeszło? Nie ma nic na dachu. Byłem dzisiaj w Nowym Dworze i przed tym dałem im jeść. Jeść. Pićku zmieniłem im. I, i, i co? I po dwóch godzinach jest o, efekt. Efekt, ale gdzie jest efekt tych? Są tam. Ech, skurczybyki. Dobra, nie zanudzam wami. Tak to wygląda na ten moment. Jak przyjdą do dachu, to wtedy wam nagram. Albo gdzieś pójdą w cholerę. <laughs> Na razie jest zajebiście. Bo to tutaj będę wam nagrywał. dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut. Jak tak latają, no sami widzicie, jest ok. Jest ok, jest moc.
Rozerwały się. Tamte tam, jedne tu. Tu są jedne, widzę tam jasne w górze też. W tamtej kupce. Jest tu takich kilka mocnych sztuk. A jak się to rozerwały, będą schodzić. <laughs> O, złapały się w końcu znowu. Dziewiąta czternaście. Już chodzą tak zmęczone. Ale już daję im spokój, niech robią co chcą. Teraz już niech się dają. Pokazały dzisiaj już, co miały pokazać. Po południu spędzimy jeszcze raz. Nic nie usiadło. Zajrzyjmy do gołębników. Pusto. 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 I tak ma być. Jak widać, gołębie coraz w lepszej formie. Mam nadzieję, że jak najdłuższej. Bo takie pogody są teraz, no aż kurde, szale by nie było nie ganiać, no. Tak jak mówiłem, sto siedemdziesiąt siedem sztuk jest wszystkiego. Liczyłem wczoraj, mogłem się pomylić o trzy czy coś, no to... O, jasny jakiś schodzi skądś, nie wiem. Zaraz jak usiądzie, to i ściągnie to resztę. Bo już się rwo. Ale to już im daruję. Co ma usiąść, to usiąść, co zostanie, to zostanie. Ech. Patrzcie. Będą wszystkie w jednej budzie, to one wtedy będą chodzić jeszcze lepiej. Wtedy będą się znały, bo tak to tak. Tamte osobno, tu na górze osobno, te osobno. One się nie znają. Jasne, też fajnie wylatały. Tam u góry coś zostało, parę kolorów. Tu coś jeszcze jest. No i dobra, panowie i panie oglądający, moi mili, pozdrawiam was wszystkich. Tak to wygląda u nas przy Sopocie, gonitwa. Jest dobrze. Jest czym oko nacieszyć. Więc co tu więcej opowiadać. I makaron na uszy nawijać. Gołębie w zdrowiu. Widzimy się w następnym odcineczku. Coś jutro może nagramy, chociaż jutro mam e, wyjazd do kolegi, pomóc mu przy stropie, ale to zobaczymy, co będzie jutro. Także tak, no. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!